Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku z Na Drodze, a między innymi nowa Toyota M R dwa, nowy Range Rover Velar, nadchodzi Ford Bronco oraz Audi Q pięć Facelifting. Zaczynamy. Obecna Toyota M R dwa jest z dwa tysiące siódmego roku. Auto charakteryzuje się linią coupe. Nowa generacja pojawi się za rok i będzie bazowała na koncepcie M R dwa. Stylistyka łączona jest z wypukłymi kształtami i ostrymi liniami. Nowa M R dwa ma być szybsza i Toyota w M R dwa zastosuje silnik dwa kropka cztery, który pojawi się w następnej generacji G T osiemdziesiąt sześć. Range Rover wreszcie w tym roku zaprezentuje usportowioną wersję dużego S U V-a Velara S V R. Ma wyróżniać się dużym wlotem w zderzaku. Z tyłu cztery końcówki wydechów. Velar S V R ma wykorzystać napęd hybrydowy i posiadać silnik o mocy pięćset sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Zbliża się premiera dawno nieprodukowanej terenówki Forda. Nowe Bronco ma łączyć typ retro z nowoczesnością i dostępne będzie w dwóch wersjach. Baby Bronco, czyli junior i mocniejsza sportowa odmiana. Charakteryzuje się, że, że auto ma pudełkowate kształty. Zasła-, zostanie zbudowane na platformie modelu Escape i Focusa. Gama silnikowa to trzycylindrowe jednostki turbo doładowane jeden przecinek pięć o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Mazda sześć króluje już od siedmiu lat. Dwa razy był lifting i marka planuje pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku wprowadzić czwartą generację auta. Z przodu wielki grill z cienkimi ledowymi światłami. W gamie dostępny sedan, kombi i coupe, a gama silnikowa składa się będzie z jednostek o mocach czterystu koni mechanicznych i czterystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Prawdopodobne jest to, że na targach w Genewie Audi zaprezentuje poliftingowe Q pięć. Auto wyróżnia się nową atrapą chłodnicy oraz przednimi nowymi światłami. Z tyłu nowe światła połączone chromowaną listwą. Wnętrze będzie miało nowy system multimediów, a w gamie silni-, a w gamie dalej pozostaną wersje Q pięć T F S I E oraz S Q pięć T D I. Dzięki za oglądanie odcinka. Do zobaczenia dopiero jutro na kolejnych Na Drodze. Hej!